Kochani, ledwo wszedłem, jeszcze się nie rozebrałem. Gabi mówi, bierz kamerę, bo dzisiaj taki dzień, że trzeba od rana.
Jak ci strzelę, to zobaczysz. Czemu kłamiesz?
Jak nie kłamie, wczoraj byłem u spowiedzi. Byliśmy, znaczy, u spowiedzi.
No to nie powiedziało, to...
To nie jest kłamstwo.
Nie, inaczej powiedziałeś. Się strzelę zaraz. Właśnie, właśnie spowiedzi. Jak powiedziałeś?
Że cię kocham.
<laughs> Oj, nie mogę.
No, więc dzisiaj jest ten wielki dzień, jeden z dwóch, bo za tydzień będzie kolejny, jeszcze większy, można powiedzieć, bo komunia, bo bierzmowanie to tak, w sumie to nie jest aż takie, każdy różnie to przechodzi, to już nie jest takie wydarzenie aż takie.
No. No nie, to jest taka, no mała taka uroczystość. Niektórzy w ogóle tego jakby nie...
No, bo mój szef Marcin mówił, że o nie, to tam sobie tam...
No nie, no bo nie ma tak, że to jakieś imprezy są. To zależy, chyba że ktoś chce, to sobie imprezy robi.
Nie no tak, bo teraz YouTube nam tyle płaci, że robimy teraz co impreza to takie wywalone rzeczy, że wow.
Ale... Ale nie, ale ogólnie powiem wam szczerze, że nie nagrywaliśmy, nie, w sumie tam coś nagrywaliśmy, tylko Adam jak zwykle nie dał rady zmontować, coś tam wleci. Ale ogólnie, co ja chciałam powiedzieć, że u nas nie może być normalnie.
Wszystko...
U nas zawsze musi być tak jakoś tak, zawsze coś. Jeszcze od Adama jak jechaliśmy ostatnio z pracy i mówię, a mam nadzieję, że nic się nie wydarzy i się nikt nie rozchoruje. Ja zawsze i jakbym wyczuła i Adam taka czarownica była.
Ona... Wiecie co? Ona za dużo... No właśnie.
<laughs>
Czarownica na Jasnej Górze. Teraz byliśmy na Jasnej Górze. W Częstochowie.
I to, co ja powiem, zawsze się wykraka. No zawsze, no ja nie mogę się po prostu odezwać.
Nawet nie myśl.
No i, ale myślałam, no i co się stało?
No i źle właśnie.
Zadzwoniło do nas w czwartek OGS, czy w piątek, środę?
W czwartek. Ale wiesz, też ludzie, Niemcy oglądają w Donnerstag angerufen. <laughs>
<laughs>
Nie, w czwartek, bo w czwartek od razu pojechaliśmy do doktor.
Czwartek czy środę? Czwartek. A no tak, rzeczywiście, bo w środę ona ma nieczynne po południu. W czwartek zadzwoniło do nas OGS, no i coś...
Znaczy to świetlica, można tak powiedzieć.
No świetlica, tak. I co się wydarzyło? Się tak wydarzyło.
Aż Gabi usiądzie.
No, powiem wam, że byłam zła, mało powiedziane, byłam wściekła.
Znaczy nie wiadomo było, o co chodzi.
Jadąc, przyjechaliśmy do domu, rzeczywiście, bo świetlica dzwoniła, że Waneska ma wysypkę. I ja myślałam, że może coś zjadła, teraz ta pogoda jest taka raz ciepło, raz zimno, różnie to bywa.
A.
Mówię, jakieś może uczulenie. Chociaż tam gdzieś w głowie podświadomie dada mówię, kurde, ciekawe, żeby to jakaś choroba nie wypadła.
No, tu czwartek, a tu za 2 dni bierzmowanie.
Tak. No i co, pojechaliśmy do Gadzińskiej, wchodzimy. Ona tylko spojrzała na ręce. No i od razu powiedziała, że ma, jak to ona powiedziała, to jest rumień zakaźny. Więc
Ale to już jest efekt końcowy.
Tak, bo tak, bo Waneska właśnie 2 tygodnie przed miała taki właśnie ból głowy,
Jak już wysypka wypada, to ona już kończy się... Miała takie też. Też świetlica nam dzwoniła, żeby odebrać, bo trzęsie się.
takie właśnie, że one jej zimno było. To właśnie Świetlica dzwoniła do nas już chyba z 3 razy i odbieraliśmy ją. Więc ja wtedy myślałam, mówię, kurczę, non stop ją głowa boli, non stop coś jest nie tak.
Co piszczysz?
Co w piśce chlebek, no bo przecież wiesz, nie ma chlebka, no to trzeba upiec.
A nasz chlebuś. No.
No i co? I Świetlica wtedy dzwoniła, ja sobie pomyślałam, może coś się znów dzieje, że ponownie znów Wanesce głowa boli. No i co ja sobie pomyślałam, mówię, pójdę do lekarza i zrobię z Waneską jakieś Wanesce badanie, jakieś ogólne, pobranie krwi. Może spróbuję, nie wzięłam jeszcze jednej rękawiczki. Ja to jak ja, nie?
Ja czekaj, kiedy ja się rozbiorę, bo ja cały jestem w kurtce, jeszcze mam to tak.
No to daj, no to właśnie wziąłeś się za kamerę, a nawet się nie rozebrałaś.
No to se gadaj. No bo mi kazałaś.
Jak cię zaraz <laughs> strzelę.
Nawet butów nie ściągnę. Widzieliście? Przemoc. W domu jest przemoc.
Oj, nie mogę.
Kurczę bele. O, ja zaraz zdejmę kurtkę i wam pokażę siniaka, żeby to nie było.
Oj, ci dam.
No, oj ci dam. Ja ci dam. Poza kamerą.
No i co się wydarzyło?
Kurczę.
Akurat dobrze, że Waneska to jest już w stadium takim, że już nie zaraża. Chyba że ktoś ma odporność słabo, to może złapać.
Jeszcze coś tam złapać.
Ale ja się pytałam doktor, czy mogę iść do restauracji w sobotę, czy mogę w niedzielę iść do kościoła, bo Waneska ma
Po co?
próbę przed komunią, więc pytałam się wszystkiego, bo się tak bałam, mówię, bo tu zaraz komunia za tydzień, tu próba jest. <laughs> Nie ode mnie!
Ja nie ściemniam. Nie, kurczę.
Nie!
Znów kłamie.
Nie kłamię, bo byłam u spowiedzi.
Ale jak znów kłamie, tak?
A, <laughs> więc no i jak wtedy Waneskę głowa bolała i te takie dreszcze miała, ja sobie pomyślałam, że Wanesce coś dolega. I chciałam jej badania porobić. No ale teraz się okazało, że to właśnie były powiązane właśnie z tą rumień zakaźny. No bo ja się właśnie doktor zapytałam, mówię, że wcześniej córka miała właśnie bóle głowy, to jakieś dreszcze, bo świetlica dzwoniła, ona mówiła tak, bo to jest, że 2 tygodnie, tydzień, dwa właśnie są takie różne objawy.
Co jest?
<laughs> Coś zapadło ci. Tam uważaj, Adaś, bo tam spodnie koszula jest, żeby nie pognieść, bo ty nie patrzysz.
Nie tam.
I co?
O, czekaj jeszcze.
No byłam trochę zła, wściekła w sumie byłam, bo mówię, kurczę, nie możemy normalnie jakoś tak wyprawić jakieś imprezy, czy cokolwiek, człowiek zaplanuje wszystko, a no niestety wychodzi, trzymaj, bo mnie ręka boli.
O, wyprawić. Już cię ręka boli.
Wychodzi jak wychodzi.
No i trochę nam pokrzyżowało plany, bo my co, mieliśmy, w sumie w domu nie miałam nic nie robić takiego, tylko jedynie w Ameryce chcemy to dekorację zrobić. Wczoraj niestety nie daliśmy rady, bo byliśmy po prostu padnięci po całym tygodniu.
Padliśmy. Zaraz zabieram się za to.
Ale ogólnie miała przyjechać do nas Asia z Holandii, z kanału Asia w Holandii. Zapraszamy na jej kanał.
Asia w Holandii czy Asia z Holandii? Nie, Asia w Holandii, bo zawsze ja mam problem, czy jest W, czy jest Z.
Asia w Holandii. Asia w Holandii chyba.
No.
<laughs> Chyba tak, ale tam będzie link. Więc miała przyjechać do nas, bo jest taką no, świadkową Waneski.
Jakiej Waneski?
Boże, Amelki, widzicie co, jak ja mówię Waneska, to pamiętajcie, to jest Amelka. Jak mówię Amelka, to jest Waneska.
A?
I wiemy już w którymś filmie, już kolejny raz.
I wiecie, i tak się nie połapiecie, ja się sam nie łapię.
<laughs> Już kolejny raz zauważyłam, jak w filmie nagrywam i jak pamiętam, byłam coś na Mazurach, byliśmy i ja właśnie mówiłam o dziewczynach i tam była właśnie Waneska, a tam Waneski nie powinno być, bo Waneska wtedy jeszcze by nie była urodzona. Ale nie wiem, ale tak mi się te imiona mylą, <laughs> że nie zwracajcie uwagi, to może być miszmasz z tymi imionami. Zawsze miałam z tym problem, ale nie tylko ja.
No ale domyślajcie się, bierzmowanie ma Amelia, Waneska będzie miała za tydzień.
Bo twoja mama też miała zawsze z imionami, chociaż twoja mama miała dwójkę i też miała problem, a ja mam trójkę i <laughs> problem mam.
No jeszcze u mnie to było Artur i Adam, a wiesz.
I co?
No i miała tu przyjechać dzisiaj, w sobotę.
Tak. Ja się no, ale ja Asi wszystko przekazałam Asi, jaka sytuacja jest.
Ja se usiądę na naszej huśtawce.
Asia się troszkę przestraszyła, więc przyjechała już do kuzynki, u kuzynki jest w Gelsenkirchen, tak?
Wczoraj chyba.
A my się spotkamy po prostu w kościele i w restauracji, bo w restauracji jest większa przestrzeń.
I tyle będziemy się widzieć. <laughs>
No tylko tyle, no szkoda, bo miała przyjechać do nas, mieliśmy sobie no posiedzieć, pogadać, poimprezować sobie tak, no w zasadzie nie impreza, ale tak wiecie, sobie coś tam bezalkoholowego sobie usiąść, wypić, porozmawiać, tym bardziej, że się już dawno, dawno nie widziałyśmy.
No. Tu posiedzieć, pogadać.
No i tak to wszystko nam pokrzyżowało. Asia w sumie się o siebie to by nie bała, nie? Że tam by się zachorowała, bo w sumie Waneska już do restauracji, może i w niedzielę iść do kościoła. Ale Asia po prostu się boi, bo jej synowa jest w ciąży, w czerwcu rodzi.
Czy przyszła synowa?
Przyszła synowa, tak, więc ma kontakt z wnuczką, tak, i po prostu, żeby w razie czego wuj jakby coś złapała.
Bezpośredni, no. A mówiła, że to jest, że to ogólnie to nie jest jakieś tak niebezpieczne, ale dla I to w ostatnim stadium tam.
Nie, ale dla kobiet w ciąży jest po prostu niebezpieczne. W fazie, tak, tak. Ze względu na to po prostu woleliśmy dmuchać na zimno, wiecie jak to jest. Ja bym później sobie nie darowała. Inaczej jest w restauracji, w kościele, a inaczej jest w domu, gdzie korzystamy z łazienki, z podstawowych rzeczy, więc większa szansa jest, że mogłaby się zarazić, chociaż już wiem, że nie zaraża, bo się pytałam pani doktor, ale wiecie jak to, lepiej dmuchać na zimno, bo żeby nie właśnie nie przyszła synowa, to Asia by przyjechała, by nie było żadnego problemu, ale że tutaj to po prostu wolimy dmuchać, więc zobaczymy się w kościele i w restauracji. No i tak No i tak szkoda, bo tak siedzimy, a tak byśmy sobie już z Aśką posiedzieli, pogadali, fajnie było, wesoło, ponagrywalibyśmy, ale to tak jest.
Ponagrywali.
Ale nic złego na dobre, znaczy jak to powiedzieć, w sumie dobrze, że to wyszło teraz, nie za tydzień, bo za tydzień Waneska ma komunię i jeżeli by to wyszło w dniu komunii, na przykład, nie wiem, w piątek, no i co, Waneska jakby do komunii?
No. No.
Ja wtedy nie wiem, ja bym chyba nie wiem co zrobiła, więc nawet nie, tych myśli nie...
Dobra, jest tak jak jest. Nie ma się co zamartwiać, na pewno Asia też coś nagrywa w tym momencie.
Tylko mam nadzieję, że się już naprawdę nic nie wydarzy do czasu komunii. <laughs>
Odpukaj w drewno.
No, nie malowane, to jest malowane.
To też malowane, nie ma naturalnego. <laughs>
No, ale takie malowane, wiesz, o to jest może. <laughs> No, to tak u nas właśnie się dzieje. Dzisiaj właśnie idziemy do kościółka. W sumie mamy na 18:30, ale chciał ksiądz, żeby na 18, bo to wiecie jak to w podróży czasami korki są, ktoś może się spóźnić, ale my przyjedziemy sobie tam przed 18, żeby się jeszcze właśnie z Asią spotkać, żeby mieć czas przed kościołem troszkę porozmawiać, po zdjęcia porobić, a później i tak jeszcze będziemy zdjęcia robić po mszy.
Ale ksiądz mówi, żeby na 18 próbować. Zdjęcia porobić może.
No i pójdziemy sobie do restauracji, posiedzimy, pokażemy wam restaurację. Bardzo fajna ta jest Asia Paradise, duża jest, obszerna, więc niektórzy mówią, że <clears throat> te restauracje z Chińczyka są brud, syf i takie jedzenie, a ja uważam, że nie.
No, duża, duża jest.
<clears throat> Tutaj w Niemczech to słynie. Ta restauracja jest duża, elegancka, zadbana, czysta, jedzenia jest pod dostatkiem, czego sobie tylko zażyczycie.
To jest taki szwedzki stół, że się bierze i ile się je.
Tak, <clears throat> naprawdę jest wybór super.
No zobaczycie.
Wszystkiego. Mam nadzieję, że uda nam się coś tam nagrać, że będzie pozwolenie.
Kochani, zobaczycie.
Może spróbujemy zapytać się, czy byśmy mogli ponagrywać chociaż tak z grubsza. Adaś spróbuje może nagrać bez pytania, a później się zapytamy, chociaż tak, żebyście po prostu zobaczyli. No bo ta restauracja jest większa niż tamta. Tamta jest kameralna, też lubimy chodzić. No ale komunii bierzmowanie chcieliśmy wyprawić w tej dużej.
No ale wiesz, zdjęcia ludzie robią, to co?
I ja uważam, że to jest super.
Jak coś, to będę z telefonu nagrywał.
Tak, ja uważam, że super jest, dlatego że ja w domu wtedy nic nie robię, nie szykuję nic.
Czyściutko przychodzisz.
Idę do restauracji, najem się, można wypić sobie winko, piwko, jeżeli ktoś sobie życzy, napoje w tej cenie są, no jest ryba pod każdą postacią, ciasta, lody, więc naprawdę super. Do domku przychodzę, mam czyściutko. Na komunii jedynie co pójdziemy też tam w te same miejsce do Chińczyka, tylko przyjdziemy do domku na tort, żeby tort zjeść.
No, a torty jak zwykle zamawiamy z Bottrop.
No i to tak będzie.
Jest taka fajna starsza pani, ona chyba, nie wiem, Ukrainka jeszcze? Bo ona nie, no bo ona nie mówi tak po polsku.
Chyba tak.
Czy Rosjan, nie wiem.
No.
Ale już który to będzie tort?
O, już trzeci, no, to było dla Amelki.
Trzeci?
Czy dla Nikoli też robiła? Wiem, że kilkakrotnie robiła i bardzo dobre.
Chyba dla Nikoli też chyba robię.
Dla Nikoli robiła na 18.
No.
Na 18 robiła. I dla tej.
I bardzo jest taki, jest fajny, taki soczysty, taki mokry, nie jest przesłodzony, no po prostu jest w sam raz.
I dla Waneski też robiła. Taki mieciutki, mokry, tak. Mm.
I cena jest też adekwatna, no tutaj za te pieniądze takiego tortu to.
Mm.
I po prostu jej się wysyła, jej się mówi, no to już kiedy? Jej wysłać 2 miesiące temu chyba.
Nie, miesiąc temu.
Miesiąc?
To nie ma problemu. Tylko teraz trzeba jeszcze się przypomnieć na sobotę.
No. Tak, no teraz się przypomnę.
Taki delikatny, taki skromny torcik wybraliśmy z Waneską. Nie wiadomo jaki tam, taki nam się akurat podobał. No mieliśmy restaurację zrobić w komunie 2 razy, po południu i wieczorem, ale niestety ja zagalopowałam się, nie pomyślałam, ale to się później okazało, że Adam idzie, bo Adam ma teraz urlop, Adam idzie do pracy, Marcin też idziesz do pracy, Ela też idziesz, więc no więc Marcin z Elą nie pójdą, bo to długo by trwało, a później jednak Adam idzie do pracy na drugą, ty musisz o pierwszej wstać, więc zrezygnowaliśmy z tego drugiego, z tej drugiej restauracji o wieczornej, więc to tylko będzie torcik i kameralny.
A że komunia jest w niedzielę? No wiadomo, w poniedziałek, no. No. Ale nic się nie stanie, my jak idziemy po tej komunii na trzecią, pierwszą. Na 13 mniej więcej.
No ale to wiesz, ale to może się, to się może, wiesz, przesunąć, zależy tam.
13, 14. To powiedzieliśmy tym swoim gościom, żeby brali reklamówki, bo jak idziemy raz, no to trzeba więcej wziąć.
<laughs> O, nie mogę, Adaś. <laughs> No nic, będziemy teraz balony, musimy szybko udekorować, mamy mało czasu, więc no.
No. A ja zakupiłem pompeczkę w Action, no. Mam nadzieję, że ona...
Bo wczoraj naoglądałeś się <laughs> na YouTubie, co?
Znaczy nie, no po prostu takie coś to powinno być, bo ile będę dmuchał? Jeden, dwa balony mogę dmuchać, a...
No ja. A jeszcze za tydzień dla Waneski będziemy też dekoracje robić.
Właśnie, no. A nie kurczę, wiesz, 30 balonów, no przecież...
No tak.
No nie wiem, wiecie, to z Action te rzeczy to są takie jednorazówki, można powiedzieć.
No ale nóż widelec, może nam się uda, ale też powiem wam, że zamówiliśmy właśnie te baloniki z Polski, ale nie dotarły wszystkie balony, nie było zapakowanych przezroczystych Adam z konfetti.
No.
No, więc szkoda, szkoda. No. A my nie zauważyliśmy tego, bo nawet jak otwierając nie liczyliśmy, nie? Że czegoś brakuje.
Znaczy wiesz, no, kto przypuszczał, że...
A ty już wyciągasz? Daj ci może pomogę. Ojejku, przepraszam.
Nie wiem po co to.
O Jezu, mi się tak dzisiaj nie chciało rano wstawać.
To i tak się nie zmieści.
Wtedy stawiliśmy mi budzik, a ja tak o tak. Budzik dzwonił.
Ja właśnie nie wiedziałem, na którą ci nastawić.
A po co? W ogóle mogłeś mi nie nastawiać. Adam nastawił jak zwykle, tak jak do pracy idę. I co budził mnie budzik, to tak ręką chlap i dalej spać. Co budzik budził, chlap <laughs> i dalej spać.
A jak się fajnie śpi, a jak się fajnie śpi wtedy.
O, no. Ale mówię, nie wstanę. <clears throat> Jeszcze do sklepu chciałam na chwilę. Jeszcze sobie tu akurat wykorzystałam, pranie zrobiłam i to tak.
No nie wiem, do czego ta instrukcja.
No, jakie to malutkie jest.
No co to? No to tak wygląda.
Boże, mam taką nadzieję, <laughs> że nam balony nie popękają.
Elektryczna pompka balonowa.
Ja muszę sobie krzyczę kawę, wiesz, że ja dzisiaj kawy nawet nie piłam. Nie miałam kiedy, bo prasowałam nam rzeczy wszystkie na bierzmowanie. To pranko poszłam przed chwilką, co wyniosłam, bo chciałam już na weekend, żeby już było pranie zrobione, bo nam pościel zmieniłam. I nawet nie miałam kiedy wypić. Tutaj właśnie zdążyłam do zmywarki powrzucać. Jeszcze truskaweczki Amelka, już to najlepiej. Poszliśmy do Penny. <laughs> Kupuję, bo chciałam picie kupić. Wzięłam truskawki i stanęliśmy na tych alejkach promocyjnych, tam były płyny Softlan. No i zaczęłam wąchać. I te truskawki odłożyłam i wąchałam. I zamiast te truskawki wziąć i z powrotem iść już do kasy, zostawiłam te truskawki, przyszłam do domu. Amelia, gdzie truskawki są? Jejku, zostały.
No.
I Amelka musiała ponownie lecieć. No to tak jest, jak się jest zakręconym, no. Och.
Dobra, to zaraz wyciągnę przedłużacz.
No, też szykuję.
No,
Tylko nie wiesz, nie wiadomo, czy Adam da radę tutaj zrobić ten... Bo wczoraj o filmik oglądałeś, nie? I zobaczymy, jak to wyjdzie. Za wczoraj zakupiliśmy, zobaczcie, jakie piękne róże.
no nie wiedzą, bo pod światło.
O, śliczne, w takim wazoniku. Dla Amelki, żeby miała tak pięknie na bierzmowaniu. Sama wybrała sobie róże. No i tutaj jeszcze dorzuciłam.
Do resztki.
No, uwielbiam, powiem wam, że ja kiedyś bym <laughs> ja powiedziała, że ja będę miała w domu kwiaty.
Kiedyś było, po co kupuję, przecież to zwiędnie.
No, zwiędnie, szkoda pieniędzy, naprawdę. Mamo, nie? Prawda? <laughs> A teraz powiem wam, że jejku, uwielbiam, jak to ładnie i pięknie wygląda, jak tak właśnie kwiaty. I teraz praktycznie co weekend staram się przynajmniej, żeby tu jakiś taki właśnie bukiecik albo tych tulipanów było.
Zmieniasz się, kochana.
No, chyba na stare <laughs> lata się zmieniam, to prawda. No, więc...
Dobra, to działamy. Ja teraz zauważyłem, że Gabi coś tu robiła, o, i zobacz, musisz to dokręcić.
Ale to już dawno było, już ci mówiłam, Adam, bo ja...
Ale nie to kręcisz, tu kręcisz to, czarne, ten. Nie to! Tu masz nakrętkę. Widzisz to?
A ty nie dokręcisz tego.
No Jezu, dobra.
Ja dzisiaj myłam te...
Trzymaj tą kamerę. Nie dokręcisz.
Trzymałam dzisiaj żarówki. I to już było dawno, dawno temu, gdzie mi tak się zrobiło.
Albo Co zbije?
I zaraz zbijesz, Adam.
Już to trzeba dokręcić.
Już mi się to dawno tak zrobiło. Omyłam dzisiaj żarówki, bo powiem wam, że bardzo szybko się zakurzą się tutaj. I to tak później nieładnie wygląda, więc mówię, no nie wiem, no muszę je umyć.
Czekaj, w którą stronę?
A tak się zbierałam, zbierałam i w końcu mówię, no nie, czas nastał dzisiaj. <laughs> Ale placy mi robisz na tych.
Czekaj, bo szukam koncepcji, w którą stronę.
Dobra, to już nie teraz, już zostaw. Wzięły się za to, co nie trzeba. Zamiast tutaj baloniki robić.
To już mnie w balona nie rób.
<laughs> Że nie powiecie, że te róże nie są przepiękne. Te są bardzo ładne. Śliczne są. I to fajnie, że one są jeszcze tutaj nierozwinięte, więc jak się one wszystkie rozwiną, to będą cudne.
To wiesz, co tu będzie?
<laughs> Kibusz.
To będzie właśnie burz.
Że dla Amelki też, <clears throat> ja dla Amelki, dla Waneski na komunię w Częstochowie zakupiłam konwalie, ale te konwalie sztuczne. Bo nie wiedziałam, jak to będzie. Później właśnie jak będę tu w domu pokój dekorowała na tort. Ale później stwierdziłam, że jednak prawdziwe kwiaty to prawdziwe. Pewnie te konwalie gdzieś wylądują w jakimś malutkim wazoniku. No bo jak już kupiłam, to także postawię je. Ale jednak taki bukiet kwiatów na pewno też u Waneski wyląduje na stole, prawda?
I co się nie da? No, nie da się.
No, także piękne.
A to kto to oblizał i położył?
Nie, to orzeszek spadł. Już tak było w tym. Dobra, kochane, rób, rób.
No, muszę podciągnąć tutaj ten przedłużacz.
A, tam. No, aby tylko teraz nie pękło nam. Aby tylko nam nie pękło, bo nam chyba z 6 balonów nie przyszło dodatkowo. Bo powinny być tutaj takie przezroczyste konfetti do tego.
No.
I nie ma, bo są tylko te, takie, takie. No ale nie, i napis jest. Bierzmowanie Amelii. A nie ma balonów tych takich przezroczystych. No trochę jestem zła, no bo jak się zamawia, a my zamawialiśmy to...
To są jeszcze takie bierzmowanie, napis jest.
Zamawialiśmy to w Polsce i to nam mama wysyłała. No i teraz nie ma czasu nawet, żeby to odesłać, albo znów, żeby nam przysłali. Trochę takie przykre jest, że wysyłając oni nie sprawdzają, że czegoś brakuje.
No widzisz, na sztukę.
No nie, zrobimy z tego, co po prostu mamy.
No nic, to jest taka tasiemka właśnie.
Nie wiem, na co to przyczepimy.
Dobra.
Jeszcze nie robiliśmy takich, bo mieliśmy dla Amelki, to dla Waneski mieliśmy taką
Sztyca.
no. No, Amelka, słyszycie, też kaszle. Ale zdrowa jest, tylko sam kaszel ma. Zrobiłam jej syrop z cebulki, więc pije syrop z cebulki.
Dobra, Gabi, bo tu już 20 minut gadamy.
Ile?
20 minut gadamy.
Oh my god. A to mówiłam ci, nie nagrywaj.
A, kazałaś nagrywać.
<laughs> Ale ci strzelę zaraz.
Beluś. Jest Beluś. Tak? Jest Beluś.
Dobra, Adaś, bo ty nagrywasz, nagrywasz, a tutaj nie robimy nic.
No, dobra. Działamy.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright.